Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku nowe wydarzenia rocznicowe w Rise of Kingdoms i naprawdę nie przegapcie ich, bo jest tutaj bardzo dużo rzeczy, które warto zrobić, po prostu trzeba je zrobić, no i dzisiaj sobie wszystkie po kolei omówimy. Myślę, że dla niektórych, e, jeśli wejdziecie do gry i zobaczycie, ile jest rzeczy do zrobienia, szczególnie jeżeli gdzieś tam, e, w tle macie jakąś wojnę, K V K i tak dalej, to może to być wszystko trochę przytłaczające, ile pojawia się teraz nowych rzeczy w Rise of Kingdoms, no ale było, nie było, e, mieliśmy już wcześniej o tym informację i można powiedzieć, że byliśmy na to przygotowani. E, Także, e, warto zobaczyć, bo tak jak powiedziałem, tutaj są takie wydarzenia, które pojawiają się tylko raz na rok, takie, których nie było w ogóle nigdy wcześniej, a jest ich naprawdę sporo takich, które no, warto zrobić. Więc od razu na początku, y, przywitają Was, wiecie, te wszystkie gadki, szmatki, które są, y, na początku. Ja już wszystkie przewinąłem, więc nie będę Wam pokazywał, przynajmniej większość, no chyba że są jakieś ukryte, których nie zauważyłem. Ech, no i naprawdę warto tutaj parę rzeczy porobić. Powiemy sobie o tych wydarzeniach, które już są. Są też takie wydarzenia, które dopiero będą, ale myślę, że ogólnie rzecz biorąc to naprawdę warto sobie to wszystko, e, poprzeglądać, zobaczyć i też może zrobić jakiś plan, e, działania, bo wiadomo, nie wszystko tutaj będzie nam potrzebne od razu. To nie jest tak, że musicie wszystkie te wydarzenia zrobić w jeden dzień. Warto sobie pomyśleć chociażby, jak będziecie wydawać, nie wiem, klejnoty, różne rzeczy, jak do tego wszystkiego podejdziecie, szczególnie jeśli później będziemy sobie też mówili o paczkach, bo też pojawia się ich tutaj dosyć dużo. Pierwsza rzecz, którą otworzycie tak jakby z buta, to jest to, co właśnie dostaniecie list, y, ten rocznicowy, dostaniecie tutaj skrzynkę, ja tam nie czytałem, nie? Ale fajnie, że nas pozdrawiają, także pod tym względem spoko. No i m-, może zacznijmy od tych takich mniejszych rzeczy, które będą krótsze. Y, Pojawia się ten cudaczny cyrk, tutaj możecie mieć szczęście i wygrać naprawdę fajną rzecz, na przykład siedem dni przyspieszeń. Ej, ale no nie wiem, ja nie wiem, czy w ogóle w tym roku będę brał w tym udział, bo nigdy mi się nie udaje nic ciekawego tutaj tak naprawdę ugrać. Pamiętajcie tylko, żeby tutaj pozaczepiać tą papugę, bo ona wam będzie dawać klejnoty. Nie pamiętam już ile, czy to jest sto, czy sto pięćdziesiąt, no ale wiecie, klejnoty za darmo, nie? Więc można tam trochę tą papuszkę, e, potarmosić. E, wróćmy, e, do tego, co mieliśmy wcześniej. E, Zdobycze za obecność. Tutaj będzie można sobie przywołać Pepina trzeciego za darmo. W sumie spoko. Tylko że tu jest właśnie kwestia tego, że póki ten Pepin nie jest w tych paczkach, wiecie, co mamy dowódców do zbierania, póki nie jest, e, dostępny w złotych kluczach, to wiadomo, że maksowanie tego dowódcy się nie opłaca, nie? E, tutaj, znaczy teoretycznie chodzi tylko o tą drugą umiejętność, która jest związana ze zbieraniem, no ale właśnie, e, no to trzeba ją też mieć.
Minus jest taki, że nie ma tutaj Kazimierza, bo możemy sobie wybrać innego dowódcę, ale jak widzicie, z tych do zbierania jest tylko Pepin i tutaj Kazimierza nie ma. Kazimierz ogólnie jest do zdobycia, e, w tych wydarzeniach, no ale niekie-, niestety nie tutaj, więc będziemy go musieli sobie poszukać gdzieś indziej. Tutaj mamy inne wydarzenia. O, dobra, tego sobie jeszcze nie kliknąłem. Tutaj mamy informację, co nam się pojawi i kiedy, ale to za chwilę Wam pokażę na komen-, na kalendarzu, to wydaje mi się, że wtedy będzie to lepiej wid-, widać. Pojawia nam się coś nowego i to już jest z tych ciekawszych rzeczy. E, to się nazywa Skarby Elizjum. No i tutaj widzicie, mamy takie skrzynki, to jest ogólnie nowa rzecz, no i mamy informację też o tym, jak sobie te skrzynki, e, tutaj zdobywać. Mamy, e, mamy różne nagrody, przede wszystkim możemy otwierać te skrzynki, czyli zobaczcie, ja mam siedem takich skrzynek, mogę sobie otworzyć, no i zobaczmy, co tutaj dostanę. Dostaję punkty, dostaję surowce, dostaję też takie listeczki. Te punkty są ważne, bo dzięki tym punktom, zobaczcie, mogę otwierać te tutaj takie większe nagrody i te już wyglądają naprawdę bardzo spoko. E, tym bardziej, no, na początku to jest tak sobie, ale jak sobie policzymy, ile tutaj w sumie jest tych złotych rzeźb, to naprawdę jest ich dużo, bo tu już mamy dwadzieścia trzydzieści złotych rzeźb. No to spoko, nie? Jestem ciekawy, czy taką, takim podejściem po prostu free to play będzie to do zdobycia, ale podejrzewam, że właśnie tak będzie. E, że tu nie trzeba będzie może koniecznie wydawać jakoś specjalnie pieniędzy, a aktywną grą będzie można sobie to zdobyć. Podejrzewam, że to jest na takiej zasadzie trochę bonusu. No jeżeli tak, to w ogóle mega, bo zobaczcie, ile tutaj jest surowców do wygrania, nie? Tych, e, tych skrzynek z surowcami tutaj jest mnóstwo, więc to będzie na pewno plus, jeśli chodzi o farmę. Ja <laughs> pierwsze co powiem wam, niekiedy jestem bardziej podekscytowany tymi wydarzeniami, to co ja na farmie zrobię z nimi, niż to co robię, zrobię na głównym koncie. Czasem tak bywa. Yy, No bo tutaj złote rzeźby oczywiście wszystko fajnie, fajne są te rzeczy, myślę, że to się każdemu przyda. Bardziej w sumie ja bym się, mnie by kręciły przyspieszenia jakieś w dużym, w dużej ilości na główne konto. Yy, Natomiast no, jak sobie policzę, ile z tego <laughs> mogę mieć surowców, to na pewno, na pewno to jest bardzo spoko. No i zobaczcie, tutaj mogę sobie znowu yy, pozyskać i znowu mogę otworzyć, jakoś to się tam wszystko przeklikuje, znowu otwieram i ogólnie rzecz biorąc, yy, można powiedzieć, że jest fajnie. Yy, Tutaj mamy jeszcze, e, prezenty, to jest chyba coś, co możemy sobie wykupić, ale to nie jest to, co chciałem Wam pokazać. Tutaj pozyskaj, to jest ważne, bo tutaj mamy informację o tym, jak możemy zdobywać te skrzynki i tutaj jest dosyć fajnie, bo mamy, zobaczcie, quiz sojuszu, spoko, wyścig z czasem, ok, rybka, e, targ melonów, to jest w ogóle super, że będzie można to chyba gdzieś tam kupić w tym targu melonów, super, to wtedy farmy, wiecie, podwójnie na tym zyskują. Ej, okej, dalej co mamy? Zbiór na mapie, zbiór w mieście, no i zabijanie barbarzyńców. No to myślę, że spokojnie, może nawet będzie się opłacało, wiecie, zabijanie barbarzyńców na farmach, żeby właśnie sobie zrobić te wszystkie rzeczy. Tam mam mnóstwo punktów akcji. Żałuję, że nie mam na wszystkich kontach tego, wiecie, auto, auto zabijanie barbarzyńców, ale to już byłoby chyba powoli chore, gdybym na sześciu kontach próbował tych barbarzyńców zabijać właśnie po to, e, żeby te skrzynki zbierać. Tak czy inaczej, jak dla mnie spoko, nie? Tutaj mamy też informację o tym, co możemy dostać z poszczególnych skrzynek. Widzimy, że te naprawdę, e, te skrzynki tutaj są super, szczególnie mi się podobają, wiecie, przyspieszenia dwudziestoczterogodzinne do zdobycia. E, Wygląda to wszystko bardzo spoko. E, No i zobaczymy. Jestem pewnie to jest, wiecie, pierwszy raz, kiedy to się, e, to wydarzenie się w ogóle pojawiło, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praniu. Natomiast okres, w którym to wydarzenie trwa, jest dosyć długi, tak? No bo to mamy praktycznie dwa tygodnie, kiedy to wydarzenie będzie aktywne, więc podejrzewam, że tutaj zdobyć te niektóre rzeczy nie będzie wcale tak trudno, szczególnie na głównym koncie. Więc, y, pod tym względem duży plus, no i tutaj znowu jest dużo surowców do wyciągnięcia. Okej, przejdźmy teraz do śladów pustyni. No to y, wielbłąda już znamy, to jest naprawdę fantastyczne wydarzenie. Y, Ja go na razie na głównym koncie swoim nie będę robił, natomiast ono jest absolutnie opłacalne. Jeżeli macie klejnoty, to naprawdę tutaj się opłaca, będzie osobny odcinek i był już wcześniej odcinek, jeśli chcecie zobaczyć, to sobie gdzieś tam wkliknijcie na moim kanale w wyszukiwarce wielbłąd i na pewno takie wydarzenie Wam wyskoczy, bo już parę razy robiłem to wydarzenie, gdzie naprawdę zainwestowałem dużo i dostałem z powrotem jeszcze więcej. Ono się naprawdę mega opłaca, tym bardziej jeśli macie jakiegoś dowódcę, którego już przywołaliście, chcecie go, nie wiem, wymaksować, potrzebujecie dużo złotych rzeźb, tutaj się możecie obłowić po prostu niesamowicie, ponieważ na mapie będziecie mieli miejsca, gdzie, tak jak zobaczcie tutaj, tak, możemy sobie dwadzieścia rzeźb zdobyć co chwilę, mamy tutaj naprawdę różne fajne rzeczy, a nie, przepraszam, nie dwadzieścia, to jest punkt dwudziesty, to jest przywołanie jedno, czyli dziesięć złotych rzeźb, sorry, tak czy inaczej to się i tak wszystko mega opłaca. Po drodze będziemy zdobiera-, zdobywać sobie punkciki i te punkciki też są spoko, bo dzięki tym punktom możemy kupować rzeczy w sklepie. A co jest w sklepie? Złote rzeźby. W sklepie jest praktycznie wszystko, co jest dobre w Rise of Kingdoms. Co tu dusza zapragnie. No i w tym sklepie jest też nasz Kazimierz do zdobycia, do odblokowania. Nie jest drogi, bo kosztuje tylko pięćdziesiąt tych monet. Ja szczerze powiedziawszy i tak nie wiem, czy go będę przywoływał, no bo z jednej strony niby powinienem, ale z drugiej strony na co mi on jest potrzebny? Ja go nie potrzebuję, żeby przywołać, ja bym potrzebował, żeby jego złote rzeźby były dostępne w inny sposób, tak żebym mógł sobie go, wiecie, wymaksować i wtedy on mi rzeczywiście będzie przydatny do tego zbierania, natomiast no na pewno nie będę złotych rzeźb tego dowódcę przecież, e, ładował, więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. E, natomiast tutaj znowu jedną z pierwszych rzeczy, którą zobaczyłem, to wiecie, farmy, farmy, farmy. Jeśli macie klejnoty na farmach, no to tutaj zobaczcie, tutaj macie naprawdę dużo do zdobycia, tym bardziej, ja bym może jeszcze nie na początku wydawał wszystkie klejnoty, bo, e, tutaj te kosteczki można też zdobywać za darmo w innych wydarzeniach, więc to nie jest tak, że tylko i wyłącznie właśnie kupowanie, a widziałem, że gdzieś tam one są dostępne, że dostaniecie chyba w tych, e, codziennych, coś takiego było, więc będzie można trochę sobie na wielbłądzie pojeździć nawet za darmo, a jak macie do tego trochę klejnotów, no to naprawdę to jest bajka. Ogólnie rzecz biorąc, to jest bajka, bo tutaj jest mnóstwo turbo przydatnych rzeczy w Rise of Kingdoms. No wiecie, powiększenie armii bardzo tanio.
Reset umiejętności, taki wiecie, dla graczy free to play też jest. I ogólnie wszystko. Nawet ta rezerwa często jest naprawdę dosyć przydatna. No i zależy, czy wolicie złote rzeźby, czy wolicie na przykład właśnie te legendarne materiały, kryształy, uzbrojenia, no wszystko, czego życza, e, czego, przepraszam, e, dusza sobie zapragnie, tutaj jest i myślę, że pod tym względem to jest bardzo spoko. E, Więc e, tutaj naprawdę można zarobić gdzieś tam w dwójnasób. No ale oczywiście e, pod pewnym względem trzeba też mieć szczęście na te losowanie, chociaż z drugiej strony powiem Wam tak, jeżeli będziecie losować dużo, to nawet jeśli za pierwszym razem Wam się wylosuje słabo, to gdzieś tam pewnie będziecie mieć też dobre losowania. I ja na razie z tego, co jeździłem wielbłądem, to czasem było trochę lepiej, czasem trochę gorzej, ale ogólnie zawsze było super. O, tak mogę powiedzieć, więc pod tym względem uważam, że to jest bardzo spoko. Można sobie tutaj zaplanować. Ja jeszcze tego wydarzenia nie będę robił. Dlaczego nie będę robił? Dlatego, że dzisiaj pojawił się też, jakby było mało rzeczy, pojawił się też nam ten nowy do, dowódca, tak? Fonso. I tutaj właśnie myślę, że ja będę w niego inwestował, ale jeszcze sobie chwilę poczekam, zobaczę, jak tam mister Siege nagra o nim odcinek, jak on sobie tam radzi. Podejrzewam, że on będzie w stanie go wymaksować i zaraz pokazać, jakie, jakie wyniki daje, ale ja mam naprawdę mocne tutaj podejście do tego, że to będzie bardzo dobry dowódca i przynajmniej na takim poziomie pięć pięć jeden jeden mi się opłaci, a całkiem możliwe, że właśnie tylko dzięki temu, że będę robił to wydarzenie z wielbłądem, będę w stanie tyle złotych rzeźb, nie wydając w ogóle tych, wiecie, uniwersalnych, będę w stanie całkiem możliwe tyle zdobyć od Afonso, żeby, żeby właśnie gdzieś tam sobie go zrobić na tym poziomie. Więc pod tym względem znowu do przodu, tak czy inaczej tutaj tych złotych rzeźb do wygrania jest naprawdę mega dużo. Oprócz tego znajduje się tutaj też księga pamiątkowa, której jeszcze nie otwierałem, więc dobra, otworzę przy Was. No tutaj właśnie cokolwiek nie klikniecie za pierwszym razem, to wiecie, musi się pojawić nasza koleżanka, która będzie o Was opowiadać. Ja podejrzewam, że w tym roku nie mam jakichś fajnych osiągnięć, ze względu na to, że to był, wiecie, ciężki rok. Na początku było fajnie, na dwa trzy osiem jeden, no ale później miałem okres mega stagnacji, ale całe szczęście trochę naprawiło moja migracja na dwa sześć pięć osiem i teraz od kiedy już jestem na dwa sześć pięć osiem, to jest naprawdę pod tym względem bardzo spoko. Okej, dobrze, tutaj mamy, kiedy się zaczęła moja podróż, dwa tysiące osiemnasty rok. Wow, ja cię, kiedy to było? Ja też tutaj praktycznie będę obchodził <laughs> moje siódme urodziny z rokiem, tylko nie, nie dzisiaj, tylko za tydzień. Może coś zrobimy na tą okazję. Dobrze. Moja armia prowadziła wojnę przez trzysta sześćdziesiąt jeden dni, akurat. <laughs> Dobra, nawet mi się nie chce tego szczególnie jakoś czytać, szczególnie właśnie jak mam coś takiego, ile zabijałem barbarzyńców i tak dalej. Okej, dobrze, jedziemy dalej. Surowce. A, bo tu muszę kliknąć zaraz, raz, przepraszam, zaraz, raz, co ja w ogóle gadam. Okej, drewno. Zbieraj uparcie, dobrze.
A tam ile surowców zdobyłem, to mnie tym bardziej nie interesuje. Dobra, niezawodny mędrzec. Yy, oszczędzić sojusznikom? A, dobra, dzięki pomocy. Super. Tutaj Crystal Snow. Konflikty. Twoja ulubiona formacja to piechota. Akurat. <laughs> A, bo to rekrutujących, bo musiałem dużo zrobić piechoty, żeby sobie zrobić drugi marsz piechoty do treningu. Dobra, okej, może być. Ech, okej, te statystyki, myślę, od kiedy już mamy te statystyki takie, wiecie, na każde K V K, to już nie są takie ważne. Ech, dobra. Nie mogę kliknąć dalej? Jest jeszcze jakaś strona. Okej, dobra. Ech, dobra, ja na razie tego nie udostępniam, bo mnie wkurza po prostu ten napis nad miastem, więc ech, można to zrobić, no bo daję to klejnoty, ale ja ogólnie rzecz biorąc nie jestem fanem, więc nie będę tego robił. No ale wiecie, pięćdziesiąt <laughs> klejnotów piechotą nie chodzi. Także tak to wygląda z tej perspektywy. Co jeszcze będzie, widzimy w kalendarzu wydarzeń. Jutro pojawi się rybka i tutaj u rybki też będziemy mogli wygrywać, y, te, e, różne rzeczy, dzięki którym będziemy mogli właśnie grać inne wydarzenia, więc pod tym względem rybka się będzie bardziej opłacać niż zwykle. Zacznie się szczyt potęgi. Ja tutaj akurat nie będę, e, cisnął, ale wiem, że wiele osób będzie, ponieważ no, pojawia się tutaj te szesnaście procent ataku oddziału dla wszystkich oddziałów i myślę, że niektórzy tutaj są już naprawdę mocno rozgrzani. Ja najbardziej rozgrzany jestem targiem melonów, który uwielbiam, bo tutaj idzie wygrać tyle surowców, szczególnie na farmach, że to jest coś niesamowitego. To się naprawdę mega opłaca. I myślę, że dzięki targowi melonów moje surowce na K V K będą naprawdę wyglądały bardzo, bardzo, ale to bardzo dobrze. Oprócz tego widzimy, że pojawi się quiz sojuszu i też się będzie opłacało zrobić, bo tak jak już pokazywałem wcześniej, dzięki temu będziemy mogli właśnie, e, robić sobie te inne wydarzenia. Aha, jeszcze podo-, ponowne zjednoczenie. Gdybyście akurat teraz wrócili do Rise of Kingdoms, a jest to czas naprawdę super, y, bo można bardzo dużo zyskać na tym, że się akurat teraz wróci, to oczywiście mój kod zaproszenia, proszę bardzo, e, wracajcie do gry, e, dzięki temu wrzucicie dla mnie, e, klejnoty, jak się ktoś taki znajdzie, to będę bardzo wdzięczny. E, okej, dobra. E, jeszcze chciałem wam pokazać paczki, które są, więc epicka chwała pojawiła się. Myślę, że tutaj, jeżeli ktoś inwestuje, to to się gdzieś tam po drodze mu opłaci. Można sobie tutaj wybrać dowódcę. Znowu, u mnie najprawdopodobniej to będzie ten Afonso. Jego sobie tutaj wybiorę i dzięki temu będę mógł zbierać dodatkowe złote rzeźby. Oprócz tego, wiadomo, są inne fajne nagrody, więc ogólnie rzecz biorąc to dostajemy gdzieś tam z marszu. Pewnie będzie się opłacało odnawiać te składy z zaopatrzeniem. Ja już chciałem przetestować sobie tych barbarzyńców, dlatego mam zrobione, ale całkiem możliwe, można sobie wykupić jeszcze miesiąc do przodu i będziecie mieli wtedy w miarę spokój, czy tam cokolwiek innego.
Ok, później Władca Wydm. Tutaj będziemy dostawali te kostki na wielbłąda, więc ogólnie rzecz biorąc to się opłaca. Nie, no bo to są takie, powiedziałbym, zwykłe paczki, które mamy. Natomiast kostki jako dodatkowa rzecz moim zdaniem się opłacają. Mamy też boską ambrozję, dzięki którym będziemy wygl-, wy-, przepraszam, wygrywali te skrzynki, które Wam pokazywałem wcześniej. No i to też wydaje mi się całkiem niegłupim pomysłem. Wydaje mi się, że te skrzynki, które tam mamy, są, są spoko. Tutaj oczywiście jak ktoś tam lubi te tabliczki i tego typu rzeczy, to też dostaje. No i pojawiają nam się też nowe super pakiety, w których będziemy mogli po raz kolejny kupić sobie paczkę, gdzie mamy te kostki, które, dzięki którym możemy jeździć na wielbłądzie, więc wydaje mi się, że to też się opłaca, jeżeli właśnie planujecie tam mocno jeździć tym wielbłądem, to to się też opłaca, no bo wiadomo, nie będziecie musieli wydawać tyle, tyle klejnotów, tylko możecie sobie wydać zwykłe pieniądze, tak? Zależy, na czym wam bardziej zależy, jeśli chodzi o wydawanie. No ogólnie rzecz biorąc, jest to taki czas, że jeżeli chcecie sobie kupić jakieś paczki, czy to są paszporty, przyspieszenia, czy cokolwiek innego, no to akurat teraz na pewno będzie się to opłacać, bo dzięki temu wygracie dużo więcej rzeczy niż powiedzmy zwykle, tak? Tym, y, tak samo jeśli chodzi o te, y, tutaj te zapasy, tak? Czy to są na przykład, y, można sobie ten zapas materiałów i tak dalej, cokolwiek lubicie sobie odnawiać, no to teraz rzeczywiście będzie się opłacało to odnawiać. No tak, to akurat co pokazuję, to już nie. No i na razie jest ich tyle. Może się jeszcze pojawi coś nowego, nigdy nie wiadomo, w tych paczkach, ale na razie wygląda to w ten sposób. No i ogólnie rzecz biorąc, uważam, że jest tutaj sporo takich rzeczy, które absolutnie, powiedziałbym, trzeba zrobić. Przede wszystkim dla graczy free to play uważam, że to wydarzenie, te skarby Elizjum są ważne, że tutaj są naprawdę mega fajne nagrody i wydaje mi się, że będzie to możliwe do osiągnięcia za darmo. Dla wszystkich graczy polecam też ten ślad na pustyni, bo tutaj jeśli chodzi o kupowanie sobie tych kostek, to na początku one są dużo tańsze, więc te, które mają promocję minus osiemdziesiąt procent, to uważam, że powinien kupić każdy, bo to się naprawdę super opłaca. Jeśli tylko macie te klejnoty, to absolutnie to jest do kupienia. Ba, to się opłaca kupować za tysiąc, więc jak macie za dwieście, opłaca się kupić za tysiąc, no to myślę, że to już też wiele mówi o tym wydarzeniu. Więc to jest też na pewno opłacalne, tylko no, trzeba mieć odłożone tych klejnotów. Jak ktoś klejnotów nie ma, no to wiadomo, niestety nie zagra za bardzo sobie, tak? Oczywiście dla wszystkich polecam też melony. Melony moim zdaniem to jest super, mega wydarzenie, więc zobaczymy. No i będę też na pewno ciekawy, jak tam Wam pójdzie na szczycie potęgi. Myślę, że będzie osobny odcinek o tym szczycie potęgi. Trochę sobie o tym porozmawiamy, zobaczymy, jak to wygląda. Pewnie też w komentarzach będziecie pisać, jak wygląda to na waszym kontynencie, ile tam trzeba wbić w końcu tej siły, no ale to już będzie później. Także tyle w tym temacie. Dzisiaj od razu mówię, że wyjątkowo nie będzie komentarzy, w sensie na komentarze już nagrałem, tylko na innym filmie, bo nagrałem film ogólnie o robieniu fortów, Ale nie wrzucam go dzisiaj ze względu na to, że mamy te nowe wydarzenia i chciałem jak najszybciej wypuścić o nich filmik, więc kiedy pojawi się ten filmik właśnie związany z fortami, no to myślę, że on tutaj gdzieś naturalnie się pasuje i wtedy zobaczycie sobie komentarze właśnie do tego poprzedniego odcinka, a te, które będą tutaj, gdzieś tam nadrobimy. Także wszystkie komentarze będą gdzieś tam, do wszystkich się odniosę, ale akurat dzisiaj nie mam do czego, więc się już z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.